Witam serdecznie, moi drodzy. Słuchajcie, no dzieje się magia, dzieje się magia i y, ja to widzę, inni to widzą i czują, wy też to zauważacie. Zobaczcie, dzięki tym teraz, dzięki filmom, które wrzuciłem, zobaczcie, ile osób się odezwało. Tam na niektórych grupach tam jest po dwieście, ileś tam lajków, po czterdzieści, pięćdziesiąt komentarzy, ileś tam udostępnień i tak dalej, i tak dalej. I wszyscy, słuchajcie, w jedności, każdy dorzuci coś od siebie, każdy zwróci uwagę na jakąś istotną kwestię, każdy da jakąś wskazówkę, każdy do każdego z szacunkiem, każdy do każdego miło, każdy do każdego bez jadu. Słuchajcie, nie mówcie mi, że się nie zmienia, bo jak zaczynałem w marcu i wrzuciłem jakiś filmik, to było pół na pół, jedni pluli na jadem, podjudzali na drugich. O mnie to już nie mówię, bo to, to już od wariatów poprzez cały przekrój różnych dziwnych rzeczy słyszałem. A teraz słuchajcie, jedność, spokój, akceptacja, spoko, niech tak będzie. Jak ktoś napisze, że się z tym nie zgadza, to napisze jakiś, parę razy zauważyłem, jak ktoś się na przykład, no widzę, że się nie zgadza i pisze jakiś komentarz z szacunkiem, nie, że e, ty chory, tylko z szacunkiem. No i nie mówcie mi, że nic się nie zmienia, bo się właśnie zmienia. To się właśnie zmienia, że ta świadomość idzie do góry, ta świadomość ewoluuje i tu możemy rozmawiać na różnych punktach, tak? O, no właśnie nie ma sensu się tam rozbijać na, wiecie, na, na, bo to każdy ma swoją teorię, tak? pięć D, siedem D, siedemnaście D i tak dalej, i tak dalej. Praca, każda, każda zmiana zaczyna się w nas samych i nic się nie stanie, moi drodzy, bez chęci zmiany w nas i bez impulsu, tak? Że jeżeli nie zaczniemy sami działać, jeżeli sami nie zaczniemy czegoś zmieniać od środka, zmiana zawsze idzie z wewnątrz na zewnątrz, moi drodzy, nie? I słuchajcie, dzieje się, mega się dzieje. Ja się tym mega cieszę, że tyle dobrych słów, tyle wszystkiego wraca do mnie. Słuchajcie, każdy powie super, dobra, super. Jak ktoś powie coś złego, też super. Jak wyraził swoją opinię i powiedział, że ej, słuchaj, nie zgadzam się z tym, z tym i z tym, bo miałem parę takich osób, które na przykład odezwały się do mnie tam na priv, napisały, że słuchaj, nie zgadzam się z tym, z tym i z tym, nie? Ja uważam inaczej, albo no, kurde, mam dylemat, bo nie wiem, oglądałem jeszcze innego gościa i tak dalej, i tak dalej, nie? Słuchaj, jak masz dylemat, dobieraj do siebie to, co do ciebie pasuje, to, co rezonuje z tobą, bo nie każdy, mówię, nie każdy się obudzi, nie każdy chce te zmiany widzieć, nie każdy ma, ma się obudzić, o, bo niektórzy przyszli sobie po prostu doświadczyć jakichś stanów, przyszli sobie doświadczyć jakichś, nie wiem, sytuacji, aby dusza się mogła rozwinąć, żeby dusza mogła wyjść z pewnego jakby kręgu, jakby to powiedzieć, cyklu, kręgu, tak, żeby iść poziom wyżej, tak? No i to się dzieje. Zobaczcie, na całym świecie, słuchajcie, na całym świecie są protesty, na całym świecie ludzie się jednoczą, nie ma tego pokazywanego nigdzie w telewizji, bo oczywiście jest to im nie na rękę, ale ludzie na całym świecie się jednoczą, ludzie na całym świecie łączą się ponad podziałami, moi drodzy, łączą się ponad podziałami i to jest piękne. U nas też, zobaczcie, w sobotę był ten protest dwudziestego pierwszego. Liderzy, to są, wiecie, prawdziwi liderzy, tak trzeba te osoby nazwać, tak jak pani Socha, załóżmy jak pan Braun. To są osoby, które Stają ramię w ramię z ludźmi. To są osoby, które od samego początku, nie wiem, były za wolnością, były za wolnością wyboru, za wolnością, za wolnością, za rozwojem, za, za właśnie jednością ludzi, aby ludzi nie dzielić, tylko żeby ludziom nie zabierać, o, żeby ludziom nie zabierać, o. Nie trzeba nic dawać, wystarczy, że nie, nie, nie będą zabierać, tak? No i zobaczcie, sami widzicie, w jakich żyjemy czasach, ten system się, no już ostatnimi siłami się broni, no bo zobaczcie, wymyślałem jakieś rzeczy, które w ogóle nie trzymają się kupy. Zobaczcie, teraz już jest y, pismo brytyjskie, wczoraj lub przedwczoraj, Natura, Nature, nie? Nature. Y, to jest pismo tam bardzo renomowane, bardzo uznaniowe i tak dalej. Zaprezentowali wyniki, y, że osoby, <laughs> które mają tego, tego śmiesznego gościa, który jest bezobjawowo, są niegroźne, nie zarażają, bo tam jest tych przeciwciał, coś tam, coś tam mniej i tak dalej. Jest artykuł na ich oficjalnej stronie, to jest tam, nie wiem, tygodnik, miesięcznik, nie wiem, to jest jakieś pismo naukowe. No i słuchajcie, normalnie badana, badania tam udostępnili, że przebadali dziesięć milionów osób z Wuhan było przebadanych, czyli tam, gdzie to się zaczęło i stwierdzono, że, że jest okej, nie, że nie zarażają. Kolejna rzecz, no słuchajcie, no jak gościu, który jest, nie wiem, twórcą tych testów, mówił, że, że nie działają, tak, i krótko po tym zginął, no ciekawe, <laughs> czy to był przypadek, czy mu trochę pomogli, no bo nie znałem tego pana, nie wiem po prostu, czy on po prostu, nie wiem, wiekowo, czy jakoś tak, nie, nie śledziłem tej sprawy, no ale gościu powiedział oficjalnie, że te testy nie są do tego, padł, nie? Później, no mówię, wszystko jest zakażone, to są testy, które jest loteria, wyjdzie plus albo wyjdzie minus, no bo to nie wiem z czego, na co te testy są, no ale na pewno nie na to. No i sami to ludzie widzą, różnego rodzaju, wiecie, wałki lekarskie i tak dalej, i tak dalej. Ludzie padają, ale ze względu na to, że no nie ma opieki, nie? No jak ktoś jest chory na jakąś chorobę przewlekłą, na której potrzebuje wsparcia, pada. Pada, słuchajcie, no i, i, i tyle, nie? Dlatego wracam. Pani Socha, pan Braun, dla mnie, tak jak ja obserwuję, to są liderzy. Stają ramię w ramię z zwykłym Kowalskim, stoją, ogłaszają, tłumaczą, wyjaśniają, nawołują, proszą, tak? Pokojowo. Policja oczywiście ta sama akcja, odgrodzili ich, od, odetnęli od reszty ludzi. No i jak nie ma liderów, no to, no to reszta też tak mm, została rozgoniona, zastraszona, zastraszona po prostu, ale sama pani Socha i pan Braun w swoich wypowiedziach powiedzieli, że policja już y, trochę lepiej, trochę lepiej, nie? Bo ci policjanci też muszą, no słuchajcie, no jak wejdą tam te różne jakieś inne dziwne cyrki, które sobie tam rząd chce poprowadzać, no to mm, no to policjanci pewnie, jako wiecie, dobry przykład, no to <laughs> będą musieli pierwsi iść tam te różne eksperymenty na sobie robić, na swoich rodzinach, no i wtedy może jakiś zgrzyt się pojawi, tak? Bo to tylko chodzi o to, żeby po prostu policja powiedziała, ej, nie no, my wam nie będziemy służyć, słuchajcie, no my jesteśmy tutaj z ludźmi, mieszkamy w Polsce, jesteśmy Polakami, chcemy tutaj, żeby w Polsce było lepiej, a nie żeby było lepiej na jakiejś, nie wiem, arenie międzynarodowej, którą sami sobie wytworzyliście, sami jakieś wałki zrobiliście i I co to ma być? Także słuchajcie, wolność wyboru, szacunek, akceptacja dla drugiego człowieka, no to są takie wartości, którym teraz się musimy wspierać. Fajny komentarz jeden pan wczoraj napisał, zdejmijcie maski, uśmiechajcie się do siebie, nie? No i o to chodzi, słuchajcie, ja dzisiaj nawet jest sytuacja, byłem pół godziny temu po Hanie, nie? No i tam jest w przedszkolu. Z Marysią jedziemy, wysiadamy, spoko, i tam jest takie miejsce, gdzie policja często lubi sobie łapanki urządzać, tak? Na kierowców oczywiście z tym. Sam ostatnio mandatem dostałem po powrocie właśnie, oj teraz zawieję, żeby coś było słychać. No i moi drodzy, słuchajcie, no stoją i tak dalej, no to wysiadam z auta normalnie, przechodzę koło nich. Jeden papieroska palił, standardowy układ, świeżak, świeżak z pistoletem tam biega na, na zimnie, a starszak siedział sobie elegancko, papieroska palił. Nic, normalnie wyszedłem bez maski, nic patrzyli. Oczywiście oni nie są od tego, oni nie są, słuchajcie, od tego chyba, no i tak dalej, ale nawet się nie odezwali. Do przedszkola, wiecie, przyszedłem, no to wszyscy, wiecie, tam strach, wszyscy patrzą, o, za mandat dostanie. Normalnie w jedną stronę, z powrotem tak samo wszedłem koło nich, nawet na mnie nie patrzyli, słuchajcie, nic, nie spojrzeli. Fakt faktem mieli inną robotę, no ale nikt się nawet, nie wiem, nie oburzył, nic nie ten, nie? Także, yy, moi drodzy, nie bójmy się, uśmiechajmy się do siebie. Jeżeli jedna... Na rynku jeszcze mam powiem sytuację. Byłem w piątek, byłem na rynku. Yy, w piątek byłem, moi drodzy, na rynku. Yy, taki normalny, co przyjeżdżają różni ludzie z rolnicy, już tam wystawki jakieś, tak dalej, tak dalej, różne rzeczy. Byłem tam jakieś warzywa, owoce kupić, no i słuchajcie, tak samo, no bez maski, tam, no nie wiem, widziałem może z pięć dziesięć osób, no i kilkunastu, załóżmy, sprzedawców, tych, którzy sprzedawali, też nie mieli masek, nie? No i też kupuję tam jakieś warzywa, wszystko spoko, pan tam nawet coś żartował i tak dalej, nie? No i nagle pani, która stoi obok, wiecie, no, wiecie, no taka lajtowa atmosfera, wszystko spoko. I nagle pani, która stała obok, mówi, a pan czemu maski nie ma? Ja tak na nią patrzę, mówię, wie pani co, ja mam bezobjawowo, mówię, nie słyszała pani? Ona do koleżanki, zaraz, o, teraz już takie są, zobacz, to już niedługo będzie lepiej. No i słuchajcie, no, no ja się nie dziwię w sumie, że wiecie, niektórzy, mm, niektórzy tak się boją i tak dalej, i tak dalej, no bo jeżeli wierzy się we wszystko, co, co jest w telewizji i tak dalej, i tak dalej, że panie nawet już nie pytały mi się, nie pytała mi się, gdzie ją kupiłem, ani, ani jak się ją zakłada. Po prostu, wiecie, no, no powiedziała okej, że, że sprawdzi, nie? Dzień dobry. No i moi drodzy, sami widzicie, że zmienia się to wszystko na, na plus, ta świadomość, mówię, ta cząstka, ta cząstka w każdym z nas po prostu, no, no widzi to. Jeżeli to, co ja mówię, wiecie, wiecie, no dociera do coraz większej grupy ludzi, do coraz większej grupy, załóżmy, osób, które myślą podobnie, jest ten magnetyzm, tak, że cząstka ciebie mówi, kurde, a może nie zwariował, może ma rację, może to jest jakiś coś tam ten, nie? No to słuchajcie, ja się cieszę, tak jakby mówię, z każdego filmu nawet jakby jedna osoba gdzieś tam zmieniała swoje przekonanie, poglądy, zmieniała swoje nastawienie do tego, co się dzieje, no to ja się cieszę, słuchajcie, no mówię, odkąd zacząłem te filmy nagrywać, to pierwszy raz w życiu, mówię, od dwudziestu lat jak coś robię, to czuję, że ma to sens, cieszę się tym, jaram się tym, proszę Państwa. Nie wiem, no ta energia wraca, czuję to, że słuchajcie, no czuję tą jakby kontakt, tą interakcję ludzi, z ludźmi, lubię pracować z ludźmi, bo tak to mówię, no każda, Każda jedna praca, gdzie tam byłem, mówię, banki, różne rzeczy i tak dalej, od magazynu przez banki, poprzez różne inne rzeczy, no to wszystko było, bo musiałem mieć pieniądze, tak? A teraz sobie właśnie, jak zacząłem teraz wszystko sobie ustawiać, powiedziałem, robimy tylko to, co czuję, że wychodzi ze mnie i co sprawia mi po prostu radość. No oczywiście ogarniam jakąś bazę tym małym oseskom, żeby mieli i tak dalej jakąś podstawę, żeby nie było, że o tatuś, a ty co, mama? A tatuś powie, no nie, no jakąś tam bazę coś tam robię, żeby w miarę coś tam też budżet pomóc, ale na razie mówię, chciałbym sobie rozwinąć tą gałązkę, no bo jeżeli to idzie, no to ja się na tym skupiam i tak dalej. Jeżeli robię dobre rzeczy i inni widzą, że to jest dobre i komuś pomagam, nie wiem, mój filmik, to w jaki sposób, nie wiem, pokazuję tą swoją perspektywę tego wszystkiego, co się dzieje, jeżeli komuś to pomaga, no to słuchajcie, ja się jaram, dla mnie to jest super sprawa, nie? Czyli moi drodzy, zmiana idzie na całym świecie, nie tylko, nie wiem, u nas w Europie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wy, teraz żeby nie, nie spalił, w jakimś kraju, zaraz wam powiem, gdzie napisałem sobie tutaj, mm, spalili parlament w Gwatemali, słuchajcie, w Gwatemali zjarali cały parlament wczoraj albo przedwczoraj, no ale oczywiście to nie jest, no, szkoda budynku, nie? Szkoda budynku, no bo, bo pewnie był ładny i tam jakieś pewnie rzeczy mogły się też spalić, które były jakieś wartościowe, nie wiem, jakaś sztuka albo coś, nie? Ale słuchajcie, część ludzi, jak, jak wszędzie, to jest, wiecie, ten temat jest wszędzie. Część ludzi protestuje sobie, jakby to powiedzieć, kulturalnie i tak dalej, i tak dalej, no ale tam widocznie to nie wystarczyło. No i część tak samo, nie wiem, czy to była ta ekipa od, załóżmy, tak, u nas ci, co niszczyli kościoły i tak dalej, i tak dalej, czy ekipa od Sorosa, czy Antifa i tak dalej, i tak dalej, wjechali normalnie do tego, tego i spalili, nie? Dobrze, tam nikomu się nic nie stało. No ale ludzie są już zirytowani, to nie tylko, nie wiem, w Europie i tak dalej, i tak dalej. Cały świat już ma dość tego wszystkiego, co się dzieje, moi drodzy, no bo fakty, fakty i osoby z autorytetami jedno, bo to mówię, to są fakty, słuchajcie, to są fakty, mówię o maskach, że są niezdrowe, <laughs> że, że przenoszą wirusy, że się w tym człowiek dusi, że obniża się natlenienie krwi, że sam, sam gościu, który, słuchajcie, o testach powiedział, który to stworzył, powiedział, że są niedobre. Nie wiem, Cristiano Ronaldo jak nie mógł grać, też tam na Twitterze to negocjował, jak to nie negocjował, tylko negował, że, że jest padaka. Elon Musk robi to samo, mówi, że to takimi testami to sobie można zbadać, nie wiem, nie wiem co. No i słuchajcie, no, no, no jeszcze jest pewnie mnóstwo lekarzy, tak samo lekarze, doktorzy, różne, różne osoby się wypowiadają, które mają wiedzę. Wirusolodzy to nie są osoby takie jak ja, są osoby, które są lekarzami, wirusologami i po prostu tłumaczą, po prostu opowiadają o tym wszystkim, co dzieje się teraz. Przedstawiają po prostu fakty, a nie mm, A nie jakieś wyssane z palca dane. Słuchajcie, wirusolodzy, osoby, które od wielu lat pracują z wirusami, mówią, że to jest niegroźne. Już nawet, nie wiem, dzisiaj w R M F, czy gdzieś tam w tych coraz więcej, w T V N, na jedynce i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Lekarze, <coughs> kurde, lekarze, którzy są zapraszani do wywiadów i tak dalej, no tłumaczą, że to jest wszystko... <coughs> Kuchnia, tak krztusiłem się czymś. Tłumaczą, że to jest wszystko, no, niespójne, nielogiczne i na pewno to nie jest aż tak niebezpieczne, nie? Także jak ten pan fajnie powiedział, mówię, uśmiechajmy się do siebie, pokazujmy ludziom swój uśmiech, pokazujmy, że nie wiem, mimo że tam ktoś do nas coś powie, ktoś do nas coś po prostu wyskoczy z jakimś tam tekstem, no bo też dużo osób do mnie pisało, że o, że covidianie atakują i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, z uśmiechem, no z uśmiechem, no mi też tam nieraz ktoś powie, e, maski nie ma, maski nie ma. Mówię, mam, proszę pana, bezobjawowo, mówię, albo no, no nie mam, bo nie noszę, bo jestem zdrowy i nie ma zaleceń dla osób zdrowych, żeby, żeby nosiły maski. No i wiecie, no jak się spokojnie do kogoś tam powie, no mówię, nikt się na mnie jeszcze nie rzucił z pięściami, nikt mnie nie popchnął, nikt mi nic nie zrobił. Gdzieś tam pod nosem ktoś sobie coś powiedział, ale trudno, to nie jest moja sprawa. No ja nie będę przejmował się tym, jak mnie ocenia jakiś gościu, którego spotkałem prawdopodobnie pierwszy i ostatni raz na ulicy. No może nie, no bo tutaj wiecie, no wielu trzydzieści tysięcy, no może go spotkam jeszcze parę razy, ale no słuchajcie, no, no szacun, po prostu szacun i, i uśmiech, i powaga, i, i mówię, bez, bez podpalania się, nie? Z uśmiechem, no nie mam, no. Okej, wszystko, nie? Także moi drodzy, pamiętajcie, że to my musimy być tą zmianą. My powinniśmy, musimy, no nie musimy, no. Powinniśmy być tą zmianą, która po prostu idzie z, z tą falą przebudzenia, z tymi wszystkimi dobrymi rzeczami, które się wydarzają. No i na wszystko możemy spojrzeć z perspektywy albo że coś jest, yy, załóżmy, przykre, smutne, albo jest to jakaś, nie wiem, odbudowa, upadek starych struktur i tak dalej, i tak dalej, nie? Albo zmiana nastawienia, zmiana, zmiana narracji. No bo na każdą sytuację, słuchajcie, no ktoś powie, teraz powiem, nie, nieraz ktoś powie, o, pozytywnie, wcale tak nie jest. No to jeżeli dla ciebie tak nie jest, no to, no to, no to, to chciałbym, żeby było. Chciałbym, żebyś dostrzegł też tą kapkę, nie wiem, żebyś spróbował spojrzeć też z mojej perspektywy, spróbował, spróbowała, jakbyś mógł dostrzec, dostrzec te, te lepsze rzeczy, dzięki którym, no nie wiem, całe twoje życie może być lepsze, całe twoje otoczenie, <laughs> cały twój świat dotychczasowy może się zmienić, no bo jeżeli uważasz, że coś jest niemożliwe, albo coś jest niedostępne, albo coś tym bardziej jest na pewno niemożliwe i na pewno jest kłamstwem, masz sto procent racji. I ja nie zamierzam cię przekonywać, że tak nie jest. To jest twoja racja, twoja perspektywa i twoje filtry. I ja nie mam zamiaru na to wpływać. Ja się dzielę swoją perspektywą, tym, co ja czuję, widzę, co doświadczam, co doświadczałem. Jakoś łączę swoje wydarzenia z przeszłości z tym, co się dzieje teraz, jakoś to wszystko zbieram do kupy, układam tą układankę, która może mi się jeszcze pewnie kilka razy rozsypać. Będę ją układał na pewno od nowa. Ale moi drodzy, Światło rozjaśnia mrok. Tak się, moi drodzy, dzieje, że od światła jest mniej, mniej miejsca, mniej miejsca na, na mrok. I rozświetlajmy tą naszą planetę, rozświetlajmy tą naszą, nasz dom, nasze miejsce, w którym obecnie żyjemy. Rozświetlajmy ją, ją każdego dnia, aby tych ciemnych chmurek było już coraz mniej. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, wspaniałego dnia i do następnego razu. Dziękuję Wam z całego serca. Pozdrawiam.